Czyli nie wróciłem całkiem do początku. Widać O C K nie zyskał sympatii mieszkańców mojego pięknego miasta, ani policji, ani Avengers. Ale nie szkodzi, poradzę sobie zacząć od nowa, nowe życie, druga szansa, na pewno się uda. Zrozumieją, muszę się zorientować w sytuacji, powstrzym- powstrzymać paru drani przed przestępstwem i wszystko wróci. Bim, bom, bom, bom. <coughs> Sorry, że tak trochę <coughs> mam głos zachrypnięty, ale znowu mnie coś, coś się na to wygląda zbiera. <coughs> Mam chrypkę. <coughs> Trochę mnie gardło drapie. Dzwonki alarmowe. Jak na zawołanie. Muzyka dla moich pajęczych uszu. Zaczynam wierzyć, że ktoś tam na górze mnie lubi. Yy, zaraz będziemy dalej czytać, tylko wyczyszczę se okulary, bo przecież mam takie zamazane, że to masakra. Dobra, za chwilę zaczynamy dalej, tylko sobie czyszczę okulary. Mam takie zamazane okulary, że to masakra. Muszę wam powiedzieć.
Mamy to! Zgodnie z planem. Hippo, panda, mania, pilnujcie skrzydła. Ćma, musisz teraz mo tek. Nie nazywam się już Ćma. Mówiliśmy o tym, jeśli mówiliśmy o tym, jesteśmy ma mówiliśmy o tym, jesteśmy menażerią. Biały królik, panda, hippo, ćma to motyw zwierzęcy. Czy to ważne? Mamy milion dol- dolarów w kradzionych antyktach. Kogo obchodzi motyw? Słyszałem motyw, moc problemów. Mam rację? Spider-Man, ćma, szybko, trzeba. Motek, wszystko jedno. Zajmij się nim. Zrób to, co robisz. To, co robię, to kontrola tkanin i ścieków. Hej, rozplątam je i Splatam jak za, jak zechcę. Och, niedobrze. Zaj, zmieniam je w zabójcze. Dość, możesz się bawić resztą mojego kostiumu, ale nie tykaj maski. Stuk prawie mnie załatwiła moją tajną tożsamość. Gdyby sięgnęła do maski, wszyscy by dowiedzieli. Prawie mnie załatwiła moją tajną tożsamość. Gdyby sięgnęła do maski, wszyscy by wiedzieli, że jestem.